Wydaje nam się, że to jest bardzo fajny pomysł, bardzo szczytna idea, ponieważ podczas zajęć z dziećmi warto jest, ażeby animatorzy korzystali z jak najbardziej prawdziwej muzyki, którą <clears throat> możemy tutaj nagrać i podzielić się tym, co umiemy z wami. I fajnie jest, jak na przykład dzieciaki tańczą do mm, takiej kapeli, chociaż tam jej nie ma, to właściwie jest, bo gra ta muzyka, a nie do organków. Przy organkach też jest fajnie, ale przy organkach możemy bawić się w inne zabawy, a w zabawy takie ludowe warto by było, żeby jeżeli mają swoją warstwę jakby mm, taką, której można dzieci nauczyć, czyli te ruchy i tak dalej, i tak dalej, mają też muzykę i warto, żeby dzieciaki się z tym zapoznawały. Powiedz, co ty myślisz, Adaś. Powiedz, że ten, że Kozindra jest bardzo przeszczęśliwa, że może grać dla dzieci.
Oczywiście. Nie tylko, nie, przede wszystkim my jesteśmy zadowoleni, że możemy dalej tak kontynuować i też w sumie promować tą muzykę i też nie tylko muzykę, bo y, cały region, tak, zachowania nawet, czy właśnie tak jak tutaj zabawy.
Mhm.